Cześć siemanko, na gali K S W sto dwanaście, ze mną jest Piotr Kuberski, mistrz tymczasowej kategorii średniej. Cześć siemano.
Witam, cześć.
Piotr, przede wszystkim co cię sprowadza do Szczecina i jak się podobają dotychczasowe pojedynki?
Um, sprowadzają mnie tutaj dwie walki, Tomka, e, przepraszam, trzy walki. Wojtka Kawy, który niestety przegrał, a Maćka, który też niestety przegrał z Francuzem i oczywiście walka Tomka Romanowskiego.
I co, i co sądzisz właśnie o tych walkach, e, między innymi właśnie, właśnie Wojtka Kawy i Maćka Kazieczka?
Kurczę, no to Francuz mocny, ale też Maciej bardzo mocny, gdzieś tam idealnie wpiął się w tempo, idealnie wykończył tę walkę. Najpierw go Mack, Maćka dość mocno oprawił ciosami z góry, będąc, e, z, mając go za plecami. Później dokończył to poprzez duszenie, rozciągając go. A Wojtek, kurczę, wiesz co, ciężko mi to... Nie wiem, czy tam troszeczkę, oczywiście mówię tutaj wszystko obiektywnie, czy troszeczkę nie zabrakło tlenu, a gdzieś tam i widziałem Hugo, że dobrze kontrolował walkę z góry, a przewracał i, i chyba wygrał decyzję, jedną, jednogłośną decyzją, prawda? Szkoda, no mam nadzieję, że Tomek tutaj będzie teraz bronił, e, bronił Selected.
Okej, to, powie, to teraz no przejdziemy do twojej, twojej osoby. No, no nie, nie da się ukryć, że przez ostatnie tygodnie no, było gorąco, bardzo gorąco, więc ja może tak zacznę trochę od tyłu. Czy już twój menadżer przystąpił jakby do ponownych, e, ponownych rozmów i czy jest możliwy twój powrót w pierwszym kwartale przyszłego roku?
Wszystko jest możliwe, wiesz. E, oczywiście wszystkie pytania zadawajcie, oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, zada, zadawajcie tutaj, jeżeli chodzi o moją karierę, e, Albertowi.
Nie chcę dawać wywiadów.
Wiesz, no wiem, że rozmowy się toczą, wiem, że rozmowy są, wiem, że, a, że rozmawiają panowie ze sobą. Co wyjdzie, nie wiem. A ja wierzę w to, że się dogadamy i, i że będzie wszystko, e, fa- wszystko fajnie. Wyszło jak wyszło, wiesz, byle nazwiska nie przekręcali. E, teraz myślę, że nie dość, że moi fani, którzy chcieli, żebym walczył, to teraz jeszcze drudzy, czyli antyfani chcia, chcieliby, abym, abym przegrał i też będą na tej walce. Także będzie nas jeszcze raz tylu. Część będzie chciała, żebym przegrał, a część, żebym wygrał i się bardzo z tego cieszę.
A jak ty z perspektywy czasu oceniasz właśnie no, te gorące wywiady gdzieś tam z obu stron, Norberta, potem wypowiedzi Alberta, potem no i Paweł udzielał wywiadów, no wszyscy udzielali wywiadów na temat tej sprawy. Czy uważasz, że po którejś stronie został popełniony jakiś błąd? I tak się zapytam, bo to pewnie jest takie zapytanie może wśród, wśród fanów, czy, czy chociaż przez chwilę myślałeś, żeby jednak zmienić menadżera, czy, twój menadżer, czy uważasz, że twój menadżer w ogóle cokolwiek zrobił źle?
No, absolutnie. Dlaczego? Um, dzisiaj też rozmawiałem z pewnymi osobami i właśnie to, że jest tak gorąco, to, że nazwijmy to, rozmowy są No są gorące, między, są napięte, że między Selected a, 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 a tutaj K S W, no to no nie ukrywajmy, że po prostu no Albert do mnie walczy jak lew i a ja za to mu bardzo jestem wdzięczny.
No są napięte na pewno.
Wiadomo, wyszło jak wyszło, ja też emocjonalnie na początku do tego podszedłem, ale koniec końców jestem bardzo zadowolony i, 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 i wiem, że będzie dobrze. Mówię, ludzie są tacy raz tacy, jeżeli ktoś mnie lubi i zna mnie, choć poznam jakokolwiek w sposób personalny, zbił ze mną pionę, wiem, jakim jestem człowiekiem, a zaprzeczenie całe te obrzucanie mnie pomyjami, brzydko mówiąc, mam to w nosie. Ktoś ostatnio mi powiedział, że skończył się, skończył się miły Piotrek, bo Piotrek, bo Piotrek przestał po prostu udawać, że jak coś się będzie, jak coś się dzieje, albo ktoś mi pluje w twarz, no, że, że pada deszcz. Więc ja jestem zadowolony z tego, jak sytuacja wygląda, bo, bo wiem, że idziemy w dobrą stronę i wiem, i wierzę w to głośno i mocno, że się dogadamy.
A powiedz mi, jak generalnie oceniasz walkę Pawła z Lajdem Zerhuni? Czy Lajd, no ma duże szanse, żeby zdetronizować Piotrka, no i Piotrka, Pawła i pewnie jak wygram, to on <laughs> będzie twoim kolejnym rywalem.
I to może być kolejna walka może na taki Gorzów Wielkopolski, kto wie. No wiesz, no buldożer jest rozpędzonym buldożerem, nokautuje wszystkich zawodników, odprawia przed czasem, wygrywa w bardzo efektowny sposób. Van der Merka, który dzisiaj walczy z Tomkiem, odprawił w pierwszych kilkunastu sekundach walki, więc na pewno nie będzie mieć lekkich, lekkiej przeprawy Paweł. Więc myślę, że też będę tego dnia obserwować, nagrywać sobie tą walkę, by ewentualnie wyciągać wnioski z tego pojedynku. Ja nie ukrywam, że daję pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Jeżeli wyjdzie to za pierwsze dwie rundy, wypyka go Paweł. Jeżeli to nie wyjdzie do dwóch rund przez K O, przez, e, przez K O dla, dla, dla Zerhuniego. No wyjdzie jak wyjdzie, no zobaczymy jak tam, jak Paweł, jaki będzie, w jakiej będzie formie a po całej tej walce, po, przepraszam, po tej drugiej przerwie, nie?
A powiedz mi, powoli zmierzając do końca, widziałeś w ogóle te wywiady Pawła podczas tej całej waszej tej afery, no, twojego managementu z K S W, bo on te, ta też dosyć mocno się wypowiedział też o tobie, o twoim, o twoim menadżerze, czy w ogóle chcesz na cośkolwiek na ten temat od, mu odpowiedzieć?
W nosie go mam. Eee, tylko tyle, niech sobie tam gada, co sobie gada, że to jakiś pas medialny, niech taki marketingowy, niech to chłop najpierw zawalczy w taki sposób, jak ja walczę, a nokautując wszystkich przeciwników, zdobywając bonusy.
Marketingowy, nie?
A dla mnie to jest, wiesz, nazywam je złym człowiekiem, dla mnie to jest osoba, którą którą myślę, jeżeli dojdzie do tej walki a, i będę miał taką możliwość, to do komendy stop będę bił cały czas.
No generalnie mam wrażenie, że te właśnie wypowiedzi Pawła i troszeczkę cię tak trochę pod, pod, podkurwiają i da...
Troszkę mnie podkurwiły, nie ukrywam, że nie, ale wiesz, e, jakby to, wiesz, po co gadać takie bzdury, wiesz, no jak może, no właśnie, ja, ja też to rozumiem, ale wiesz, no ja nie znam może Pawła, ale obaj jesteśmy zawodnikami, obaj walczymy na wysokim poziomie, obaj oddajemy serducho i wiesz, i podważa to takimi komentarzami, że to jest pas marketingowy, że jestem taki, siaki, owaki, że jestem złym człowiekiem.
Przez to walka będzie jeszcze bardziej interesująca.
No po cholerę tak gadać, nie? No ja go szanuję, jest dobrym sportowcem. Eee, jeżeli chce jakieś aferki, którą on wywołał, i no to, to niech sobie wywołuje, ja jestem obok, obok tego i, i, i mam to po prostu w nosie. Niech robi tak, jak uważa, a przyjdzie czas, to będzie rada na to wszystko.
A powiedz mi, bo tam też padły podczas wywiadu z Norbertem i chyba podczas wywiadu z, z Norbertem i Albertem taki temat twojego kontraktu, który gdzieś tam był przez nich podważany. To ja tak się zapytam, jeżeli by się okazało, że ty już nie, może nie masz ważnego kontraktu z K S W, czy rozważalibyście jako team inną organizację? No i tutaj podpytam Oktagon M M A, który debiutuje już za kilka miesięcy w, tym, w tej samej hali, co się znajdujemy.
Świetnie chyba, z tego co wiem.
Świetnie, tak, tak, tak.
No wiesz, no kontrakt jeszcze mam, a więc tutaj chcemy go wypełnić. Jak wyjdzie dalej, no zobaczymy, wiesz, no najpierw, najpierw to dogadajmy się a, i mam nadzieję, że się dogadamy i bardzo w to mocno wierzę, że stanę w szranki albo z Zerhuniem, albo z Pawłem, niech ta walka się stoczy, niech ta walka się odbędzie, a wypełnię kontrakt, a później ewentualnie można coś myśleć, wiesz, ja nigdy nie wy... nie brnąłem tak bardzo do przodu, tak, no najpierw musi się stać jedno, żeby móc, mogło się stać drugie. Um, I tak to zostawię z tym komentarzem.
Dzięki wielkie, Piotrek, za poświęcony czas i mam nadzieję, że zobaczymy cię jak najszybciej w klatce K S W.
Ja też, dziękuję.